Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Far Cry Primal. Kontynuujemy sobie od razu po ukończeniu misji z końca ostatniego odcinka. I widzę, że mamy tutaj coś do wytworzenia. Nosidło na maczugi, kamienny nóż. No, na razie sobie odpuścimy. W każdym razie wykonaliśmy misję i mamy następnego rzemieślnika w naszej wiosce. Więc od razu sobie tam pójdziemy za pomocą szybkiej podróży. Wybudujemy mu chatę i zobaczymy, co nam to da. Możemy w sumie przejrzeć skład nagród, zobaczyć, czy nie ma tam czegoś, co byśmy mogli sobie wziąć. Miodu nie. No i tyle. Możemy się też w sumie przy okazji przespać, bo już jest zmrok. Chodzenie w nocy nigdy niczym dobrym nie jest. Okej, mamy tutaj taki klimatyczny timelapse. Proszę bardzo. No okej. Tu jest nasz popapraniec. Popsa. No nie było to zbyt mądre z mojej strony, no ale mniejsza.
Fmagan! Tafrashta Fmagan! Winja Kwaifa, Tachisla Taticham, Winja Baldaha, Madam Shidausa, Samshar Madus Damsha.
No co ty nie powiesz, kolego? No masz tą chatę, frajerze. No okej. Porozmawiajmy jeszcze z nim.
Fmagan! Mubaldam Tatishta. Nuta Balfnagu Taticha. Paida Shanchi. U Apakwam. U Kwar Kwar Shwada Darfa Takwa.
Haya, Shwaldam Darfum kwa.
Ugasnagu. Waidata. Su Nagu. Warjundaha. Shwada. Oh!
Idiota.
Faran Parkun. Ura Fnagu Bauga. Ha, Faran Parkun Shwada. Su! Ha, nawa kwarvi taticham. Na kwarvi balugas naguai. <laughs>
Ulepszyć jego chaty na razie nie możemy. <clears throat> No i teraz otwórzmy sobie mapę. Zastanówmy się, czym byśmy się chcieli dzisiaj zająć. Możemy w sumie faktycznie pójść tam, gdzie on chciał, żebyśmy poszli z tym szponem i się powspinali. Bo z tego co pamiętam, tam będziemy mogli pozbierać trochę piór. I też również z tego co pamiętam, pióra nam będą potrzebne, żeby wytworzyć większy kołczan na strzały. No to jakaś misyjka nam się poboczna aktywowała, możemy się nią w sumie od razu zająć. Jakiś udam. Tu drugi. No, chyba tyle. Czy jeszcze jakiś tu jest? Jeszcze jest. Cześć. Tyle. Dziękuję. Mamy 2 punkty umiejętności przy okazji. A, no weźmy sobie poskramianie niedźwiedzi i tygrysów szablozębnych. O, i mamy sporo rzeczy w ogóle do wytwarzania. Sakwa, pas na noże do rzucania, nosidło na maczugi, pułapka, szalony nóż. Na pewno sakwę chcemy. I mamy sakwę na ulepszoną, fajnie. Coś byśmy jeszcze chcieli póki co. No to jest nawet całkiem fajne. No i zróbmy sobie to nosidło na maczugi. I pas na noże do rzucania też. Okej. Uleczmy się przy okazji w ogóle. Teraz możemy trochę więcej maczug nosić. I nożyki. Czy w składzie nagród coś dla nas ciekawego jest? Drewno jakieś, krzemień, skóra zwierzęca, kości, rój pszczół, gliniane naczynia. No weźmy po prostu co się tylko da.
Okej. Coś nam się znowu do wytwarzania odblokowało dzięki temu. A, pułapka. No okej, wytwórzmy sobie ją od razu. Gdzie ona w ogóle jest? Jakbyśmy ją chcieli... A, pułapka jest tutaj. Okej. Dobra. W sumie spójrzmy sobie też na mapę pod kątem, gdzie byśmy na przykład mogli tygrysa sablozębnego sobie oswoić. Na pewno są niedźwiedzie. Lwy jaskiniowe. Tygrysy to chyba bardziej w tej północnej części, prawda? Tam gdzie zimno. No tu jest jakiś na przykład. Jakiś niedźwiadek też jest. Borsuk. A i tu jest też tygrys. No dobra, mniejsza na razie o to. Co to? Dzik. Musiałem oczywiście oberwać, prawda? No, cyjon rzadki. To zwykły cyjon. Z dzikiem się bił. Ciekawostka. Ała. Dobra, srać tego dzika, zostaw go. O, udam jacyś. A pobawmy się w sumie trochę z maczugą. Pouczmy ich latać. Cześć, cwelu.
No, tu ptak lata i dlatego mamy coś na czerwono oznaczone na mapie. Spróbujemy? No, chyba nic z tego. Swoją drogą ładna miejscówka bardzo, nie? Szczyt Orlego Pisku. No, tu mamy się właśnie powspinać troszkę. Dobra. Opsa. Ten znacznik to już sobie możemy skasować. Teraz chyba tutaj będziemy wchodzić i tutaj. Okej. Jebudu. O, to on nas jeszcze zaatakował. Nie podoba mu się widać za bardzo, że się panoszymy po jego gnieździe. Dobra. Gdzie teraz? Ała. Tędy chyba. Tu jakaś jaskinia jest. Tyk. Ło, wąż! Pierdzielony. Zatruł nas. Zaraz powinno przejść. No, tego nie możemy wziąć. Jeszcze jeden wąż.
Co, nic tu nie ma? Naprawdę? Ciekawe. W takim razie w którą stronę mamy się teraz udać? Tutaj chyba. No proszę, jaki piękny strzał. Mamy pióra i chyba dzięki temu od razu będziemy mogli sobie kołczan ulepszyć. Tak dokładnie. Teraz byśmy potrzebowali na następne ulepszenie skórę niedźwiedzia brunatnego. A Jezu, nie było go widać nawet. Pierdzielony, no. Fakt faktem, że sporo mięsa do uleczenia się zużyjemy na tej misji chyba. Kolejne pióra. Okej. Tu mamy jeszcze jedno gniazdo i znowu coś tu na nas leci. Dobra. Po prostu wbiegnijmy tu jak najszybciej. Jezus. Spadaj. W zasadzie tam widzę mamy te pióra, ale rozejrzyjmy się jeszcze troszkę tutaj. Bo tu też są. Mamy skoczyć do wody. Tu jeszcze gniazdo serdeczne jest. Opsa. I tyle w tej misji. Dobra, wróćmy od razu sobie w takim razie do naszego popaprańca i zobaczmy, co nam powie na temat zebranych przez nas materiałów.
Subrashtar.
Ło! Cześć.
Udam guar jarshan winja dam shwaikash. Chuanta draubash. Mi sharm hadars. Na sharm guyakam. Ma chuanta yakam. Udam guar fnaigan. Chuanta sakmaninacha. Tunawa winja chuanta damsham.
Mhm, czyli po prostu nowa misja nam się odblokowała i tyle. Tutaj mamy też jakieś w ogóle znaki zapytania, jakieś misje poboczne, możemy je sobie od razu wziąć.
Marka. Dashna waicha su shayu chuanta taticha hawinja baudash. Winja santayam hanawa chuanta daha. Mana apa guam. Kalim hai usasakwi.
Dobra. W porządku. Tu jeszcze jakiś znak zapytania mamy.
Dicha. Shrar wadar. Winja shwarga taha. Ushtau maniaka takar. Wadar salwa taha. Pafi.
Aha, czyli Zezeka jest zatruta niby. No i to jest nawet tutaj. W sumie możemy się tym od razu zająć. I zobaczmy, co to jest takiego sprawia, że woda w naszej wiosce jest zatruta. Przeprowadzimy sobie takie małe śledztwo. Pamiętam, że tą misję jeszcze robiłem, jak grałem sobie tam kiedyś, jakiś czas temu prywatnie. Co to? A nie, to nasi. Dobra. I tutaj zaczynamy sobie nasze śledztwo.
Marwa Paiska.
Martwe ryby. No to już jest znak, że coś jest nie tak, tak? Idziemy sobie ich śladem.
Dobra.
Mashpaiska. Aishara Barsham.
I cała masa tych ryb martwych tu jest. Innymi słowy, nie jest dobrze. Tutaj mamy spływającą rzekę, więc idziemy sobie tędy górą.
Winja Duswadar Pafirsh.
Jeszcze wyżej musimy wejść. Ops. Ops. Dobra. Następna jakaś poszlaka.
Swarga Ticha Balbal. Arsquam.
Tu jakieś ślady jeszcze są. I zaraz chyba znajdziemy źródło tego wszystkiego, jeżeli się nie mylę.
Winjai Wadar Susharu.
I to jest właśnie to.
Nacho Shraidausan.
Że sobie ciała tutaj gniły. I przez to woda była skażona. Musimy te ciała stąd przenosić. Zabij wilki w jaskini? Gdzie tu niby wilki są? O, co to jest? Trucizna. I tu coś nawet jest dla nas. To nie możemy tego wziąć, bo mamy pełną sakwę. Fajnie.
No faktycznie jest tu jakiś wilk. Chodź tu, gnojku. Aha, i tyle w sumie. Nie było to jakieś zbyt skomplikowane, muszę przyznać. Teraz chyba możemy stąd w dosyć łatwy sposób jeszcze wyjść za pomocą naszych haków. No dobrze, moi drodzy, a i w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!